Teraz zadanie jest takie z turbiną. Turbina wodna wykonuje sto dwadzieścia obrotów na minutę. To, co oni tutaj powiedzieli, to jest inaczej częstotliwość. Tak samo jak producent sprzedaje pralki w sklepie, to jest napisane, że na przykład pralka wiruje. Tam na pralce, pra, na pralce jest napisane dziewięćset obrotów na minutę. I to, co producent pisze, to właściwie oni podają częstotliwość, bo częstotliwość określa, ile obrotów wykonujesz w danym czasie. A okres, okres to jest, że w pewnym czasie wykonałem ileś tam obrotów, bo częstotliwość to jest odwrotność okresu. Jak masz okres, obrócisz do góry nogami, to otrzymasz częstotliwość. To się pisze w ten sposób, że częstotliwość to jest odwrotność okresu, albo okres to jest odwrotność częstotliwości. To są takie dodatki, które były w, pod-, w liceum podstawowym powinny być. Szczerze, nawet w podstawówce powinny być w ósmej klasie, w siódmej klasie. Wracając, czyli jest powiedziane, że turbina wodna wykonuje sto dwadzieścia obrotów na minutę. Na jedną minutę. sto dwadzieścia obrotów musisz pokazać w, na sekundę, ile to jest. Minuta ma sześćdziesiąt sekund. Tu się sto dwadzieścia się trochę skraca. dwanaście na sześć to jest dwa. Ta pra-, ta, ta, ta turbina wykonuje dwa obroty na sekundę. To jest częstotliwość, czyli wyliczyłeś sobie częstotliwość, bo częstotliwość zawsze musi być w obrotach na sekundę, tylko słowo obrót się nie pisze. Pisze się po prostu dwa, jeden przez sekundę. Czyli słowa obrót się nie pisze, a, a to oznacza dwa, jeden przez sekundę to jest inaczej dwa herce. dwa herce. Bo jednostką częstotliwości jest herc. Na cześć tego gościa, który się zajmował falami radiowymi, z tego co pamiętam. Tak czy siak, jest powiedziane, żeby policzyć prędkość liniową końców łopatek turbiny, jeżeli promień wynosi dwa metry. Załóżmy, że ta turbina wygląda jak wiatrak. Dobra, masz turbinę i ona się obraca, nieważne w którą stronę, załóżmy, że się obraca w tą stronę. To nie ma znaczenia. Promień łopatek jest R i wynosi dwa metry. Masz policzyć prędkość liniową. Prędkość liniowa Możesz policzyć jako droga przez czas. Tylko w tym wypadku, jak jest ruch po okręgu, to droga jest, droga jest yy, obwodem koła, no bo ty się poruszasz po okręgu, więc okręgi zataczasz, a wzór na, na obwód koła to jest dwa pi r. I to jest twoja droga, którą przejedziesz w pewnym czasie dużym T. Dlaczego duże T? Bo ty wykonasz, pokonasz drogę, pełen obrót wykonasz, a czas, w którym wykonujesz pełen obrót, nazywa się inaczej okresem. Z takiego wzoru możesz pojechać, jak będzie coś w ruchu po okręgu, albo z takiego wzoru. To jest praktycznie to samo co to, tylko że tu jest okres, a tu jest częstotliwość. I już mówiłem Ci wcześniej, że okres to jest odwrotność częstotliwości, czyli gdybyś tu wstawił zamiast okresu, gdybyś zamiast okresu wstawił częstotliwość, to byś musiał takie coś wstawić. jeden przez F i jak jest dzielenie przez ułamek, to znaczy, że mnożysz przez odwrotność, więc ta literka F leci do góry. Albo się uczysz po prostu tego wzoru na prędkość, albo tego wzoru i możesz od razu pisać na maturze. My stosujemy ten, bo mamy częstotliwość wyliczoną. Częstotliwość wynosi dwa herce. Dobra, stosuję. Prędkość to jest dwa razy pi. W większości zadań literkę pi się zostawia jako pi. Niektórzy piszą, że pi to jest trzy czternaście, to zależy od prowadzącego. Na maturze by chyba uznali razem z literką pi. A jak, nie, jak masz wątpliwości, to zawsze zamieniaj literkę pi na trzy czternaście. dwa pi razy r, r to jest dwa metry, razy f, f to jest dwa herce. Pamiętaj, że herc to jest inaczej jeden przez sekundę. Dobra, tu jest dwa razy dwa razy dwa i razy trzy czternaście. dwa razy dwa razy dwa razy trzy czternaście. Masz wynik. Metra na sekundę. Bo herc to jest inaczej jeden przez sekundę. Dobra. Wyszła prędkość i to było właściwie koniec tego polecenia.